Witam was, YouTubeowicze, po raz kolejny. O ile sam Quick Start Guide został zakończony, to teraz jeszcze nagram parę odcinków z co można tutaj robić i parę jeszcze sekretów. A w tym odcinku zdobędziemy, zresztą jak to wyjdzie, ale zdobędziemy Drake Sword z tego smoka. Otworzymy jedno przejście i tarczę. Jedno. Tak, zanim co, tutaj na dole jest boss, z którym na razie nie będziemy walczyć, bo nie mamy za bardzo jak. Czy no niby mamy, ale nie widzę sensu. Możemy nawet napisać komuś wiadomość, tak się pisze wiadomości. Jeżeli ktoś oceni tę wiadomość, dostanę jeden SS Flask do przodu. Pogadamy z Kowalem, bo nie wiem, ile mam strzał, więc kupię jeszcze troszeczkę strzał. A wiem, że on sprzedaje je. Drewniana strzała. Kupimy je. Okej. Już powinno spokojnie wystarczyć mi strzał. Więc pytanie jest... Okej. Teraz pytanie jest takie, czy posiadam łuk? Posiadam krótki łuk, świetnie. A jeszcze do łuku potrzebne są strzały. Oj, 218 strzał, to już nawet za dużo. Spokojnie, wystarczy. Odpoczniemy tutaj. Bo nie wiem, czemu użyłem ten SS Flask, jak zwykle. Miejmy nadzieję, że nikt nie stwierdzi, że chce przyjść do nas. O, bo jestem człowiekiem, właśnie. Tego jeszcze wcześniej powiedziałem. Jeżeli jesteś człowiekiem, i to widać u góry tutaj, że nie jest na szaro, tylko te 00 czy tam 01, 02, 03 będzie się tak świeciło, tak jak teraz. Jesteśmy ludźmi. I no i to jest nie za dobre, bo wtedy, znaczy dobre i złe. Dobre dlatego, że możemy przywoływać sobie fantomy, żeby pomagały nam walczyć z bossami nie tylko, ale też możemy spotkać innych ludzi, którzy będą nas chcieli zabić. Sobie najpierw zabijemy tych dwóch gości. Kamera wariuje, niestety. Dobra, po kolei. Ua, zły timing. No, bez jaj. Nie no, słuchajcie, jeszcze zginę tutaj. Wow. Totalnie do dupy timing. Dobra. Świetny początek, jak widzicie. To jest pierwsza... O, tutaj możemy kogoś przywołać, jakbyśmy chcieli. Ja nas pokażę wam, jak to się robi. Widzicie? Jeżeli kliknę, to będę mógł spróbować przywołać tego gościa tutaj. Ale nie chcę tego robić na razie. Na razie chcę sobie powalczyć z tym.
Później, jak zwiększymy sobie trochę damage, to takim jednym ciosem będziemy mogli je zabijać na hita. Tylko to pokazuję, idziemy tutaj. Teraz tego gościa, chciałem być szczery, najłatwiej będzie zabić w ten sposób dla was. Staramy się nie spaść. No ty. Do widzenia. Co nam dropnął? O, właśnie. Oni dropują to. Tam jest... Będzie jeszcze więcej tych gości, więc będziemy mogli ich zabijać tak neutralnie. Na razie... Czy naturalnie, sorry, co ja mówię, nie neutralnie. Świetnie, ten gościu nie żyje. Tam jest jeszcze jeden gość za rogiem, ale nie musimy tam iść, więc... Idziemy na razie tu, na dół. Idziemy, najpierw odblokujemy jedno z przejść, czyli to, ale zanim co, to musimy stankować tego gościa. Z tym będę walczył tutaj normalnie już. Oj, nie, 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 proszę pana. Nie pijemy. A to jest jeszcze jeden gościu, którego nie zauważyłem. Przez to, że mam trochę ciemny ekran. Dobra. Tu mamy klucz do piwnicy, który później nam będzie potrzebny. Raczej nie w tym parcie, w ogóle nie wiem, czy wam to pokażę, ale... Mam halabardę, oczywiście nie mogę za bardzo użyć halabardy, bo przynajmniej strength dexterity o wiele wyższy niż mam, a nie mam zamiaru na razie w niego inwestować. Otworzymy to i to robi nam ogólny skrót. I od razu tutaj wcześniej stał ten mechaniczny bor, który teraz, którego tutaj teraz nie ma. W takim razie będziemy biec cały czas przed siebie i postaram się, żeby ci kusznicy mnie nie trafili, ani żaden z tych. A potem ich stankujemy na dole. Biegniemy po Drake Sword oczywiście. Dobrze. Uff, jaki fart. No nie. Jeden. Dwa. Jeszcze został ten. Łykniemy sobie potę, a czemu nie?
No bez jaj. Wow. Siedzi mi totalnie z dupy. No. Teraz tutaj jest, jak pójdziemy na górę, jest tam rycerz, którego w tym momencie nie mam, nie chcę za bardzo z nim walczyć, jeszcze troszeczkę za słaby jestem, żeby go pokonać komfortowo. Tu mamy raty. Jak pamiętacie, nadają nam poisona. Ale też bardzo łatwo giną. Używając naszej katany. Wiadomość. Trucizna, no co ty. Idziemy teraz tu. Tutaj jest smok na górze, ale on nam oczywiście na razie nic nie będzie robił. Tego gościa zabijemy po prostu w ten sposób. Nie będziemy się z nim bawić i walczyć z nim tutaj. Jest jeszcze jeden gość, jeżeli dobrze pamiętam, oczywiście. Już się na mnie rzucił. Ale powinniśmy go ściachać bez problemu na 3. Te kroki, co słyszycie, są goście na górze, więc nimi się nie przejmujcie. Powoli uważam, żeby nie spać, przechodzimy tutaj, wyjmujemy nasz łuk i celujemy. Będziemy próbowali wycelować tak, żeby trafiać w jego ogon. O. Raz. Teraz on przeleci tutaj. Ja nie będę się stąd ruszał, bo już tak jest wycelowany. Dwa. O i tak w kółko, aż dropnie nam się Drake Sword, więc ja po prostu na razie będę to... Po prostu skipnę to i kiedy mi dołączę do was z powrotem, zacznę mówić, kiedy dropnie mi sword. Jak widzicie, teraz nie mogę trafić. No nie. Trzeba timing mieć dobry. No i dobra, do usłyszenia, jak dropnie mi miecz. No jak widzicie, dropnął mi miecz. Po tym jak miecz wam dropnie, on usiądzie sobie tam. O. I to tak naprawdę jest tyle, jeżeli chodzi o zdobywanie tego miecza. Pokażę wam teraz ten miecz, bo jest dosyć mocny, tylko że nie mogę go na razie użyć, bo potrzebuję chyba 16 siły. Ale zobaczcie, nasza katana, a miecz. Ogromna różnica. Niestety na razie nie mogę go normalnie używać, więc będziemy musieli trochę pociągnąć staty, ale to nie jest wielki problem, ponieważ z tego co pamiętam, to jest zaraz jest bonfire. Chyba będziemy mogli zupgrade'ować sobie staty, żeby móc go użyć.
A na drabince możemy nacisnąć B, bądź przycisk, który używamy do rolowania się, żeby zjechać w dół. Nowy poziom, brakuje nam dusz. To sporo dusz. Zobaczmy nasz inventory, czy mamy jakieś dusze, które możemy użyć. Mamy jedną duszę, co nie jest za dużo. Zjedzmy to. No ale akurat na level 1 nam starczy. Poziom. Siła. Musimy mieć 16 niestety. Tylko nam 15. No cóż, troszeczkę pozabijamy sobie. O, jakiś gość tutaj. Tych ludków i zdobędziemy to. Dobrze, w takim razie teraz wracamy na górę i tam do tego bonfire, przy którym byliśmy wcześniej i zobaczymy się tam. Dobrze, znowu spotykamy się przy ognisku. Na chwilę tylko pobiegnę na dół do kowala. Już pamiętacie, podniosłem kawałek tego kamyka do
Well, hello again. You need
ulepszania. Wzmocnimy moją broń na drugi poziom.
Oi, where are you off to?
W zasadzie to troszeczkę wam jeszcze pokażę wam przy okazji, gdzie można i u niego właśnie to można robić.
What's good?
Można naprawiać sobie swoje wyposażenie. Naprawimy tarczę za 8 dusz, czyli nie była mocno zniszczona. Naprawimy to za 15. Naprawy wcześniej, jeżeli chodzi o grę, tutaj wczesną grę są tanie, więc możemy spokojnie naprawiać, a daje nam to troszeczkę lepszy defense. Dobrze, zatem pokażę wam jeszcze jedną rzecz w tej części. Będziemy walczyć z lekkim, jak to nazwał, mini-bossem. Albo nie. Przepraszam, źle. Nie o tym myślałem. W takim razie w tej części nie pokażę wam tego. Pokażę wam, gdzie zdobyć jeszcze jedną tarczę. Tutaj. Która jest całkiem niezła, jeżeli nie zdobyliście tej, co mam wcześniej. Jach, ty pieprz. Po co kopiesz? No po co kopiesz? Żal. Dzisiaj już na dwa hity nawet schodzą. Po ulepszeniu. Z tego gościa postaram się pokonać bez...
Widzicie? Też można go łatwo zajść od tyłu. Idziemy teraz tutaj. No i byśmy poszli. Tam, że tu jest jeszcze ten gościu za rogiem, którego możemy pokonać, ale nie musimy. Ja go pokonam. No. Świetnie. Schodzimy tutaj na dół. I tu spotkamy jeszcze jednego gościa, który też stoi tyłem. Jeżeli dobrze pójdzie, to go będziemy mogli zajść i zabić. Niestety nie poszło to tak, jak miało pójść. Ale... No, no. Oj nie. Proszę pana, nie ma takiego bicia. Czasem może coś nam dropnąć, czasem nie. A tu mam jeszcze rycerską tarczę, czy Knight Shield, tak zwany. No i dobra, wrócę sobie do Bonfire, a ja na razie się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnej części.